Okej. Włączę tylko jakąś chilloutową muzykę w tle i możemy lecieć z tym filmem. Ty. Witam, z tej strony MasterZiomaX. Z pewnością nie mieliście długo okazji mnie słuchać lub oglądać moich filmów i chyba powinienem wam to zrekompensować oraz wyjaśnić, co ogólnie się ze mną dzieje i tym podobne. Generalnie ten film będzie dotyczył mnie, moich problemów. Wow. Czy ktoś jest gotów tego słuchać? No i także mojego kanału na YouTube. Wyrażę parę zdań na temat obecnego Minecrafta i jego community. Zaczynajmy. Domyślam się, że mój kanał podupadł, a te trzy filmy w ciągu jednego tygodnia to czysta bójda. Chciałbym coś nagrać, ale na obecną chwilę jest mi to ciężko zrealizować. Dlaczego? Obecnie nie ma co nagrywać i gdzie. Spójrzcie, że na obecną chwilę Hiplaya nie ma, a często tam nagrywam śmieszne lub dziwne filmiki dla was. Jeśli chodzi o serwer hardcore w Minecrafcie, są to jak te wszystkie gry, które wychodzą z trybem Battle Royale. Mieliśmy też H jeden Z jeden, P U B G, Battlegrounds, C S Danger Zone, Fortnite i teraz mamy jakieś Apexy na czele. Ludzie przerzucają się z punktu A do punktu B w szybkim tempie i w sumie do czego ja zmierzam? Wystartuje taki serwerek, nazwijmy go X, przetrwa dwa tygodnie, bo startuje serwer Y. Nie chuja coś zbudujesz ładnego, nie poklepiesz się i takie tam. Tak działa konkurencja i nic na to nie poradzę.
Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było. Ale kiedyś było.
Myślicie, że z takiego serwera, co potrwa dwa tygodnie, coś nagram? No, akurat nie za bardzo. Może jestem ignorantem, ale od pewnego czasu nie, też nie zauważyłem, by ktoś z minecraftowych youtuberów coś nagrywał regularnie. Może się mylę i oczywiście możecie mnie poprawić. Więc jak mówię, bez hiplaya, serwer hardcore, które długo postoją, to mi ciężko coś nagrywać. A kwestia mojej osoby? Myślicie, co mógłby obecnie porabiać taki dwudziestoczterolatek? Hmm. Ten, kto mnie dłużej zna albo zna moją historię, to wie, jak mi się układa. Jak chcesz znać moją historię, to zapraszam was do tego filmiku. Oczywiście link w opisie lub w komentarzach. Podpowiem tyle, że w bieżącym okresie lepiej mi się układa niż rok temu czy dwa lata temu. W moim życiu towarzyszy mi niewidzialny towarzysz, który od naprawdę pewnego czasu uspokoił się i nie daje żadnego z-, znaku życia. Mowa tutaj oczywiście o depresji. A jak pokonać depresję lub ją załagodzić? Akurat depresja to ciężki temat, ale w moim przekonaniu depresji nie da się całkowicie pozbyć. To się dzieje wszystko w głowie, lecz ty, to ty musisz pokazać, że depresja jest twoją, rzeknijmy to, dziwką i ma ci paść na kolana, a nie odwrotnie, jakkolwiek byłoby ci ciężko.
Okej, ja tu gadam, ale jak ja załagodziłem moją depresję? Moja depresja w dużej mierze wynikała z samotności. W życiu poznałem kogoś, kogo mogę kochać i dbać. Nauczyłem się, że mogę żyć dla kogoś i chyba właśnie tak działa miłość, co? Kto wie? <laughs> Nie zapominając o tym, że również masz pamiętać o sobie. Nie jestem jakimś pedagogiem, który stwierdzi chorobę, ale jeśli też cierpisz na depresję, to uważam, że musisz znaleźć źródło, przyczynę tej depresji. Co prawda pewnych rzeczy nie da się naprawić, jak na przykład śmierć bliskiej osoby. Właśnie jeden z elementów mojej depresji była śmierć osoby z mojej rodziny. Nabrałem większej siły i motywacji do działania. Odstawiłem w większej mierze komputer, spędzam czas z osobą bliską mojemu sercu, pracuję, jak i spędzam czas przy moim hobby i nauce. Dorosłe życie dorosłego mm, nastolatka może różnić się od kogoś, kto jeszcze nie skończył szkoły średniej. Myślicie, że dlaczego taki J J Joker, dnku czy inni youtuberzy, którzy odeszli z YouTube'a, osłabili swoje konto lub gdzieś tam zaszyli się, tak często nie nagrywają? Wiele jest teorii, chociażby znudziło im się nagrywać, y, cokolwiek lub weszli w nowy etap życia. Gry to nie jest całe życie. Czy to oznacza, że zamykam moje konto? Nie. Mój kanał nie będzie zamknięty i nie będzie martwe, dopóki sam nie będę martwy. Mm. Strasznie to brzmi. So cringe. Chciałbym coś nagrać, ale skupiam się obecnie na ważniejszych obowiązkach, które bezpośrednio mnie dotyczą, bo granie w gry i nagrywanie z tego to takie popierdółki dla rozrywki. Nagrałem ten filmik, ponieważ nie chciałem was zostawić bez znaku życia, bo moim zdaniem tak nie wypada. Aha, jeśli macie kogoś bliskiego, kto choruje na depresję, to przytulcie taką osobę. Oczywiście za jego zgodą. Myślę, że zrobi mu się ciepło na sercu. A ja wam, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz za wyrozumiałość. Trzymajcie się.